Witajcie, nazywam się Rafał Jarząbek. Moje auto to Kia Sportage, dziewięćdziesiąt dziewięć rocznik, silnik dwa zero, szesnaście wentyli, sto dwadzieścia osiem koni, modyfikacja lift cztery cale, wyciągarka, z tyłu sierżant zamiast panharda, skrzynia, manual, koła trzydzieści jeden cali, bieżnik M T, bagażnik, snorkel, no wszystko to, co jest nam potrzebne do zabawy w terenie. Ja z założenia zakupiłem to auto do turystyki offroadowej, jednakże dobrze się również sprawdza i w ekstremalnym terenie. Oczywiście wszystko zależy od modyfikacji, które po-, poczynimy, ale jak najbardziej polecam jako pierwsze auto i jako auto do dość mocnego upalania. Daje sobie naprawdę radę. Dla mnie główną wadą to jest elektryka tych samochodów, czyli no, zaczynam od czegoś wady. <laughs> Duża zależność różnych czujników, wiesz, jazda po wodzie powoduje, że zależność tych czujników wykluczają go trochę z zabawy, zaczyna nam kaszleć, dusić się i tak dalej. E, wtedy z reguły trzeba gdzieś ten, te kostki otwierać, suszyć się, jeżeli mamy je nie, niepozabezpieczane. E, zalety to są, wiesz, to auto, że tak powiem, w sumie jest bezawaryjne. Jeżeli o nie dbamy, jeżeli robimy serwisy na czas, wszystko jest w porządku. Jeszcze z wad można zaliczyć no, ten problem, który do, dotyka wielu aut terenowych, czyli rdzewienie tylnej części ramy. Jeżeli też tego nie upilnujemy, będziemy jedynie jeździć, nie będziemy jej czyścić i zabezpieczać, no niestety zgnije nam to auto.
Ale poszedł górą, kurwa. Teraz tak. O, już poszło. Przegród chyba. No jednak się psują. Każde auto się psuje. O, no na, na tej górce niepotrzebnie tak tam katowałeś tej, wiesz, tym podjeździe tam.
Czekałem.
Był most i nie ma mostu.
W razie czego leży zapasowy w domu. <laughs>
Jeszcze taniej, nie? Jeszcze tanie części.
Jeszcze taniej, tak. Zabierz.
I co? Czemu to się zmieniło?
Wiesz, też bym chciał wiedzieć. Chyba dobrze już dostał. Zmęczenie materiału, wiesz. Bo już tak zrobił w terenie z dziesięć tysięcy kilometrów mocnej chłosty, nie? Więc miał prawo. No zobaczymy, ja nie jestem pewien, czy nie sprzęgiełko, bo to też bywa, nie? Tak trafi na warsztat i tak, bo terenówka, więc trzeba coś tam czasami w niej porobić, nie? Żeby było dobrze. No. Tu jest taki jeszcze plus, wiesz, że poliftowe e, modele mają grubsze półosie, nie? Więc bonus do zabawy, no. Jest i czeka w domu. Wiesz co, przed kijanką miałem e, Patrola K dwieście sześćdziesiąt. Później, później długo szukałem auta, wiesz, bo jeździłem po prostu z przyjaciółmi. E, obejrzałem wiele samochodów i nie chcąc stracić sezonu i za daleko jeździć, kupiłem to, co było w miarę blisko mnie. A znów e, pracuję przy autach. Buduję auta rajdowe, więc mam fan e, z modyfikacji samochodów i wybrałem sobie auto takie trochę niszowe. Aczkolwiek wcześniej Dużo historii chciałem poznać tego samochodu, w jaki sposób ono powstało, dla kogo ono po, powstało, kto miał być odbiorcą te, tego pojazdu i to mnie bardzo w nim zainteresowało. Zobaczyłem też, że ma dużo rzeczy bardzo dobrej jakości, e, jako że został opracowany przez e, korporację i amerykańską, i, i e, japońską, bo mamy tutaj silniki Mazdy, mamy skrzynię Geartraka. E, na wczesnych modelach e, tego samochodu na dyfrach L S D był zapis Made in U S A, także no widać, że te części są dobrej jakości. To spowodowało też u mnie, że poznając problemy innych pojazdów, e, wybrałem właśnie Kijankę, wiedząc, że tutaj użytkownicy nie narzekają na, na problemy ukręcających się mostów, półosi i tak dalej.
Czyli co, jednak nie budujesz auta na kijance?
Nie, na kijance nie. No jednak na samym tyle też nie robi lepiej niż patrol na, na cztery. <laughs> Znacznie jest jak trójkach.
W prawo jeszcze koła, w prawo!
To nie to tam po, po stówce, nie? Jeden w komplecie z półosiami, tak można Tak można się bawić, ukręcać, nie? Tylko szkoda czasami czasu na zabawę.
No tak, to trzeba to rozebrać, złożyć.
Ale to wiesz co, no, on naprawdę dostawał taką chłostę ten samochód, coraz większą, większą, kurde. Ostatnio na rajdzie nawet mi spadł do wąwozu, słuchaj, nie? <laughs> Też śmieszna historia. Pierw jeden gościu spadł do wąwozu tyłem, ale tam naprawdę miał...
To umieszka na razie?
Yy, tak.
Ja byłem tam, no się.
Tak, byłeś. A później mi się stoczyło auto. Piliśmy wyciągarkę, wiesz, stał na ręcznym, ale że stał wcześniej w wodzie, więc ten ręczny po prostu jakoś tam puścił, wiesz, i nagle jest sru, nie? Już myślałem, że będę naprawiał pół samochodu, no ale na szczęście jakoś to na... wyszło bezkolizyjnie. No, daję radę, wiesz. Ja też tu miałem problem z ramą, też wymieniałem połowę ramy, bo nie chciałem się bawić w łatanie, po prostu znalazłem zdrową ramę i tyle, nie? Przygoda moja zaczęła się wiele lat temu, kiedy to miałem okazję handlować samochodami. Kupiłem jeden z pierwszych moich samochodów i tak to jakoś poszło. No później założenie rodziny, trochę e, niestety temat został zapomniany zabawy, trzeba było się zająć dziećmi, domem, karierą. Następnie zabawa w motocykle, wypadek i powrót do, do korzeni, że tak powiem, tak? Czyli zabawa z powrotem w off-road, przyjemności w terenie. Zrobiłem to również dla syna, bardzo chciałem spędzać z nim jak naj, najwięcej czasu, żebyśmy mogli wspólnie razem startować w rajdach, jeździć w różnych pojeździawkach terenowych.
Poleciłbym go jako pierwsze auto do zabawy na pewno. Czy jest rozwojowe? No tutaj dużo niestety trzeba robić samodzielnie. Mało występuje kitów do tuningu tego auta. E, są grupy na Facebooku, jest jedna duża grupa Kia Sportage Polska, która pomaga w takim, w poszukiwaniu ro, ro, rozwiązań. Więc tam do, dostaniemy, że tak powiem, kierunek rozwojowy tego auta, gotowych kitów, które no niestety musimy sobie skompletować, tak, z innych pojazdów. Ja na przykład mam zawieszenie od Volvo, tylne za, zawieszenie od Volvo V siedemdziesiąt, przednie zawieszenie od Mercedesa, jeżeli chodzi o sprężynę, od Mercedesa C-klasy. Ale rozwiązania tutaj mamy różne. Także no, w dużej mierze też jest to kwestia inwencji twórczej użytkownika.